Sąd nad Jezusem. Jezus przed Sanhedrynem. Związany Pan Jezus został przyprowadzony do wielkiej sali arcykapłana Kajfasza. Starsi narodu judejskiego już tutaj czekali. Chcieli go zabić, ale potrzebne były dowody na to, że przekroczył prawo. Jednak nie można było tego dowieść, bo przecież Pan Jezus całe życie uzdrawiał sparaliżowanych i trędowatych, przywracał niewidomym wzrok, a niesłyszącym słuch. Zbawiciel nigdy nie zgrzeszył. Całkowicie przestrzegał prawa Bożego. Jednak jego wrogowie szukali powodu, żeby skazać go na śmierć. Arcykapłanom udało się znaleźć tylko dwóch świadków, którzy złożyli zeznania obciążające Pana Jezusa. Obowiązujące w Izraelu prawo stanowiło, że każda sprawa musi mieć przynajmniej dwóch świadków, których zeznania będą zgodne. Znaleźli się tacy dwaj. Utrzymywali, że usłyszeli, jak Pan Jezus mówił: mogę zburzyć świątynię Bożą i w trzy dni ją odbudować. Starsi oburzyli się na takie słowa. Jak on śmiał coś takiego powiedzieć? Świątynię, którą budowano czterdzieści lat, zburzyć i w trzy dni odbudować? Arcykapłani dobrze wiedzieli, co Pan Jezus miał na myśli, mówiąc te słowa. On wskazywał na swoje ciało, świątynię Ducha Świętego, które zostanie wydane na śmierć, a po trzech dniach wzbudzone z martwych. Pan Jezus milczał, nie odpowiadał na kłamliwe oskarżenia. Wtedy Kajfasz powiedział: Zaklinam cię na Boga żywego, powiedz nam, czy ty jesteś Chrystus, Syn Boży? W sali zapanowała cisza. Co na to odpowiedział Jezus? Arcykapłani powinni teraz podjąć decyzję. Pan Jezus chciał im dać jeszcze jedną szansę. Powiedział więc: To ty powiedziałeś. Wkrótce zobaczycie Syna Człowieczego siedzącego po prawicy Bożej i przychodzącego na obłokach nieba.
Kiedy arcykapłan to usłyszał, rozdarł swoją szatę i zawołał: Na co nam jeszcze świadkowie? Słyszeliście bluźnierstwo. Wszyscy zaś zgodzili się, że Jezus zasłużył na śmierć. Zaczęto go bić, pluć na niego i wypowiadać obrzydliwe słowa. Arcykapłani oddalili się, aby omówić plan zgładzenia Syna Bożego. Zaś ich słudzy kontynuowali znieważenie tego, który przyszedł, by dać im zbawienie. Na podstawie Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty szósty, wersety od pięćdziesiątego siódmego do sześćdziesiątego ósmego oraz Ewangelii Jana, rozdział szesnasty. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.